Kinga, jesteśmy po pierwszym meczu z B K Häcken, niestety przegranym, ale można odnieść wrażenie, że ta czterobramkowa przewaga Szwedek no, nie jest zasłużona. Graliśmy naprawdę dobrze.
No, myślę, że do siedemdziesiątej minuty wyglądało to naprawdę bardzo dobrze. Bardzo bolą te e, stracone bramki tak szybko. Myślę, że można było ich na pewno uniknąć, no ale z takim zespołem trzeba zachować dziewięćdziesiąt minut koncentracji, a widać, że gdzieś tam nam to umknęło.
Chyba wszystko zaczęło się od tej pierwszej bramki. Tam uważasz, że był błąd w kryciu zawodniczki, która strzeliła nam gola?
Mm, no, może w kryciu, może w wyskoku strefy. E, na pewno to przeanalizujemy i wyciągniemy wnioski.
Ty dałaś popis w pierwszej połowie. Uchroniłaś nas przed stratą nie jednej, a kilku bramek. No, dziękujemy Ci za to. Dzięki Tobie ten wynik też wygląda tak, jak wygląda.
Znaczy, no na pewno cieszę się ze swoich interwencji, bo, bo to gdzieś kolejny mecz, w którym mam ich dużo i gdzieś tam pomagam zespołowi, no ale no cóż, no i tak cztery wpadły i no.
Trzeba szukać pozytywów, bo chyba tak jak graliśmy przez te pierwsze siedemdziesiąt minut, o których sama wspomniałaś, to na tym powinniśmy budować to, jak powinna wyglądać gra G K S-u Katowice w kolejnych spotkaniach.
Jasne, przez te siedemdziesiąt minut z takim zespołem grałyśmy naprawdę bardzo dobrze, nawet miałyśmy gdzieś tam swoje szanse i po prostu musimy, tak jak powiedziałeś, dalej trzymać, trzymać to, trzymać koncentrację, wytrzymałość, do każdej piłki iść na sto procent, bo pokazuje to właśnie, jak jedno czy złe pobiegnięcie, czy niepobiegnięcie, czy niewystawienie nogi później, jakie ma konsekwencje, więc właśnie musimy to dalej trzymać.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.